Czołgiem. W dzisiejszym odcinku, kontynuując przemarsz po czołgach magazynkowych, zobaczycie AMX-a 50 100. Jako że to jest jeden z najpopularniejszych czołgów ósmego tieru, jeśli chodzi o czołgi ciężkie na wszelkiego rodzaju tutaj turniejach, czy też ESL-ach, <clears throat> przepraszam, to w tym momencie poświęcimy mu trochę więcej czasu i obejrzycie zarówno bitwę tutaj Morozowa, którego kupił niedawno, a także moją też z początków gry tym czołgiem. Kilka słów o nim. Czemu to jest jedna z najczęściej czemu jest to jeden z najczęściej wybieranych czołgów na wszelkiego rodzaju turnieje? Przede wszystkim w turniejach 1 na 1 ma tą zaletę, że na swój cały magazynek, czyli 6 pocisków o średnim damage'u 300, może zdjąć dowolną ósemkę przeciwnika. Nie ma tutaj najmniejszego problemu, że gdy wszystkie strzały spenetrują wroga, zostanie on pokonany. Jakie tutaj są jeszcze inne jego zalety poza potężnym rofem? Niewątpliwie jest to całkiem znośna szybkość i mobilność, dzięki której możemy w dość szybki sposób, jak na czołg ciężki, zajechać przeciwnika, oflankować go. Nie jest to typowy czołg pierwszej linii. Na pierwszej linii ten czołg wystrzela po prostu swój magazynek i zginie. Natomiast jako czołg wsparcia, czy też takiego po prostu dobijacza sprawdza się znakomicie. Tutaj, jak widzicie, na początek właśnie Morozow razem z Leszkiem w T69 postępują według tej taktyki, jadą w trochę objechać wrogów. Wady jego. No niewątpliwie jest to długi czas zgrywania celownika. Naprawdę musimy dość sporo czasu na dość sporo czasu stanąć, by zabić przeciwnika z spokojnego przycelowania. Ponadto dość słabe obniżenie działa. No i jak we wszystkich Francuzach papierowy pancerz. Tutaj zwróćcie uwagę, Morozow strzela jeszcze z nie do końca zjechanego celownika, no i puszcza w ten sposób kartofla. Ale jego rajd będzie dalej kontynuowany. <laughs> Tutaj warto zaznaczyć, że Morozow poza działem na tym czołgu nie ma go jeszcze wymaksowanego. W związku z czym, jak widzicie, on jest dość tutaj porusza się dość mozolnie. Teraz tutaj kolejny ruch na S51 i na GW Tigera. Dzięki właśnie tutaj temu, że nasz współgracz objechał planszę prawie dookoła, tutaj czołgi wroga się nie popisały, no i nie zachował należytej ostrożności. Już tutaj nie mają przeciwnicy dwóch artylerii siódmego i szóstego poziomu, co jednak zawsze stanowi dużą przewagę.
Tutaj kolejny ruch polega na objechaniu planszy w dalszym stopniu i wyeliminowaniu pozostałych dwóch artylerii, które no, z reguły będą stać, jeśli ich nie ma tutaj w kwadratach B1, B2, C1, gdyż mają stamtąd najlepsze pole ostrzału. W międzyczasie tutaj jest przeładowanie, jest to ponad 40 sekund. Tutaj no Morozow naprawia dowódcę, gdyż co ważne w AMX-ie 50-100 czas przeładowania zależy od każdego załoganta, więc nawet gdy padnie nam radiooperator, czas załadowania całego magazynku się wydłuża, co jest dość bolesne i bardzo odczuwalne. <clears throat> Tutaj teraz bardziej nudny fragment bitwy, zawsze takie są przeładowania, gdy musimy się po prostu schować i nie mam możliwości strzelania do wroga. No ale <clears throat> sytuacja dla drużyny jest tutaj stosunkowo korzystna. No GW Tiger prawdopodobnie wie, że już jest wykryty, jednak już jest po prostu za późno. Nie jest to zbyt mobilny czołg. Tutaj Object przestawia się, żeby przycelować. Zawsze tutaj może zagrozić AMX-owi 50-100, jednak Morozowi udało się zabić 4 tutaj fragi na jego koncie, artylerię wybite do cna. Jednak sama sytuacja dla drużyny nie jest zbyt ciekawa. Zwróćcie uwagę, że drużyna przeciwnika ma jeszcze 3 dziesiątki, dziewiątkę i 3 ósemki, gdy natomiast tutaj został plutek naszych współgraczy i dwie dziewiątki. No, plus artyleria. No a oczywiście trzeba podjąć tutaj wyzwanie i spróbować wygrać tą bitwę. Morozow tutaj spokojnie przeładowuje, gdyż widzi, że wszyscy przeciwnicy są w mieście. Tutaj jako pierwszy, zwróćcie uwagę, padł Maus. Jest to dobra sytuacja dla drużyny, natomiast Patton wybił artylerię do cna. Leszek dodatkowo tutaj zabija KW4. W tym momencie zostaje tutaj Object 268, niewątpliwie groźny przeciwnik. No i Patton z dziesiątek wroga. Jednak tutaj jeszcze Morozow ma dość sporo hapeków, więc jeśli uda mu się dojechać w odpowiednim momencie po prostu do bitwy, niespóźnionym, niewątpliwie zada jeszcze tutaj spory damage przeciwnikowi. Jak widzicie, taki ostrzał z magazynku naprawdę może sporą krzywdę sprawić wrogowi. Tutaj w tej bitwie wprawdzie Morozow jedzie, jak widzicie, większość czasu sam, ale też nie ma bezpośredniego kontaktu z przeciwnikami. Tam jedynie gdy ostrzeliwał to T-34, oni coś mu próbowali zrobić. Tutaj na początek chciał Morozow wparować im na plecy, natomiast spotkał Pattona. W tym momencie, zwróćcie uwagę, dość szczęśliwie pierwszy strzał wchodzi i tutaj to bez przycelowania rzadko się zdarza, no ale już z drugim nie jest tak dobrze. No ale zdjęcie gąski i już kolejne strzały z magazynku tutaj wykańczają naszego wroga.
w sposób ostateczny. I już jedna dziesiątka wyeliminowana, jak widzicie, przez ósemkę. Mimo że spotkały się z podobną ilością HP-ków, to ósemka tutaj wygrywa. I dziewiątka niewiele ma do powiedzenia, no jedynie to, że Morozow zużył cały magazynek na niego. Został jeszcze Object 268, niewątpliwie groźny przeciwnik. I jednakże już przy takiej przewadze liczebnej naprawdę by musiała drużyna zagrać słabo, żeby go tutaj nie pokonać. W związku z czym Morozow spokojnie tutaj przeładowuje, gdyż nie można tutaj zbyt wiele ryzykować, bo jak Tiger został na niewielkiej ilości HP-ków, jest niewątpliwie na strzał dla Objecta. I z trzeci też raczej nie może się zbyt wychylać, więc to trzeba po prostu sprytnie rozegrać, tak żeby przeciwnik został w jak największy sposób tutaj obkrążony i zniszczony. Object wyjeżdża, tutaj dostaje strzał od Jagdtigera, rusza w dalszym ciągu na Jagdtigera, jednak tutaj Morozow go po prostu wykańcza kolejnymi strzałami. Dziękuję Wam za oglądanie tej bitwy, do zobaczenia w następnym odcinku.